Cześć, Grappa Podcast, odcinek drugi, przywitajcie się.
Tak, no elo.
Siema.
Jakby trochę była przerwa, ale to nieważne.
Trochę była przerwa, bo często było tak, że na przykład komuś się nie chciało,
Bo nie chciało nam się nagrywać, nie oszukujmy się.
No, przez Gacbra.
ktoś nie mógł i tak cały czas.
No, tak, to moja wina.
No to znaczy wszystko przez Gacbra, nie, to tak.
Tak. Tak, to przez niego totalnie to jest głupi.
No.
Nie lubimy go.
Gacber to jest jakby ten, co zawsze zaczyna
To jest ten,
No.
odcinek, ten taki głupi.
co po prostu no nie wiem w sumie, który to jest.
Frajer po prostu.
No dobra. No tak, zgadzam się.
No.
Dobra, zacznijmy może, bo to jest już ten.
Ja zaczynam.
No, ale dobra, czekaj, czekaj, bo jakby
Generalnie dzisiejszy odcinek w większości będzie się opierał na boomerskich grupach na Facebooku.
w boomerskich grupach na Facebooku i nie tylko w sumie, po prostu o boomerach.
Dokładnie.
Znalazłem jakiś... Bartek... Dobra, nie będę mówić. Bartek wysłał, że rodzice, strzeżcie się przed tymi grami.
No mów po prostu imię.
I tutaj The Legend of Zelda. Tutaj Milord się bardzo zainteresował tym.
Tak.
I tutaj napisali
No w sensie ja też lubię Zelda, więc...
przemoc.
A i to wszystko.
Promocja niezdrowej miłości.
<laughs>
<laughs>
Niezdrowej miłości?
Antman.
Czekajcie, nieproszony gość.
Tutaj mamy chyba gościa na podcaście Antmana.
Nie, wywaliłem go.
Czekajcie, ja to zedytuję.
<laughs>
Ja to zmienię trochę.
Ej, Antman, jakby nagrywamy podcast, weź wyjdź.
Dobra, niech będzie gościem Antman.
Dobra, naprawiliście, to już jest od...
Czemu Fabian wyszedł?
Ale on jest głupi, wywalił mnie.
Czemu ty wylazłeś?
Dobra, nieważne.
Czekajcie, trzeba zrobić kanał, żeby był do czterech...
Dobra,
No jest do czterech osób, to jak on wszedł?
No bo on ma admina może.
Mina.
Dobra, wróćmy do tematu.
No co, zabierzcie mu. Zabiorę mu admina na jakiś czas i tyle.
no, dobra.
Bajkowa grafika zachęcająca najmłodszych graczy?
Idę.
Co jest w tym złego?
Czy wy go zbanowaliście?
W sensie...
<laughs>
Nie.
A nie, dobra, nie.
W sensie...
Profanacja Świętej Trójcy?
Dobra, nie wiesz.
<laughs> What the
A bo tak, bo tam jest Triforce, bo tam jest Triforce.
A, bo No Triforce, to w sensie jest...
Magiczny świat, główny bohater Zelda jest młodocianym mordercą.
Ale to...
Zelda jest młodocianym mordercą.
<laughs> Ale Zelda to jest...
Ej, bo ja uwielbiam, no nie, ten główny bohater Zelda, to się tak ten...
O Jezu. Tak. No tak, to mój ulubiony bohater, jakby...
<laughs> Mój ulubiony bohater.
Jezu, mnie to tak śmieszy, jak każdy myli po prostu Zeldę z Linkiem.
Tak, jak każdy mieli, to chyba najbardziej w Breath of the Wild, bo on tam chyba
Epicko. Tak,
<laughs> Dobra.
najbardziej wygląda jak dziewczyna.
chyba tak. No.
Teraz ja wam przeczytam, jak oni tu napisali o tej grze. The Beating of Isaac. <laughs>
The Beating of Isaac.
O, to też mnie interesuje bardzo.
The Beating of Isaac.
The Binding of Isaac.
Promocja buntu przeciwko matkom. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik.
Ej, w sumie trochę tak, znaczy teoretycznie, bo jakby nie patrzeć, Isaac, jakby matka Isaaca chce go ten nożem zabić, ponieważ ten
No to nie, to nie
Nożem zabić.
When the matka is sus.
można mieć buntu przeciwko mamie, jak chcecie zabić.
When the matka is sus, OMG.
<laughs>
<laughs> When the mom is sus.
Turudu.
No i tam jeszcze było o metrze, ale mnie to nie obchodzi, bo ja wiem, że no po prostu tam o metrze tam nic nie było interesującego.
No i tam Isaac w pewnym momencie zabija mamę swoją. A Metro to jest...
No w sensie metro, no to jeszcze mogę zrozumieć, ale w sensie
Metro to jest w ogóle no name, kto w to grał.
The Binding of Isaac też mogę zrozumieć w jakimś tam stopniu.
No bo jakby chłopie, w The Binding of Isaac walczysz z szatanem i aniołami,
Tam jest pup,
I
więc trochę można to
tam jest pup.
buntujesz się przeciwko własnej mamie.
zrozumieć. I tam bossowie to nie, to wiesz, nie są, są jakieś kupy i w ogóle ta gra jest trochę obrzydliwa, jeśli ten...
No tak, ale nie, ale Zelda? Dobra, ale Zelda? W sensie
<laughs>
Zelda właśnie to też jest, znaczy niby
Zelda?
Główny bohater Zelda nie jest mordercą.
teoretycznie
No.
niektóre części teoretycznie można by powiedzieć, że no nie no, to, znaczy niby można by powiedzieć, że nie wiem, niektóre części są straszne, bo na przykład, znaczy nie są, ale trochę są, bo na przykład Majora's Mask to jest taka dosyć...
W sensie nie powiedziałbym. A no tak, że taka po prostu creepy trochę atmosfera, ale no tak, że głównie przez tą maskę, ale to i tak nie jest takiego jakby
Tak. Tak, no ale to nie jest horror, ale po prostu jest creepy czasem. No tak. W ogóle ta maska była w tym, w A Link Between Worlds w domu Linka.
Dobra.
epicki
Ojoj, oj,
Dobra, nie wiem, po co to powiedziałem,
easter egg.
bo jakby ja mówiłem przed chwilą o tym, że jakby znalazłem jakiś, no post, że tam był na przykład Grand Theft Auto, no GTA, Doom, Minecraft, ale ja teraz zobaczyłem, kliknąłem na pełny i tutaj są też Pokemony.
nieważne. No. O Jezu.
<laughs>
Ale to jest
A, no bo wiecie, Pokemony to są stwory, łapanie stworów to jest...
Tak.
jeżeli to jest to, co ja myślę, to to chyba jest troll, tak mi się wydaje, bo dużo jest trollów na takich grupkach.
Przemoc.
W sensie.
Znęcanie się nad zwierzętami.
No tak.
<laughs> No tak.
Czary i magia. Demony. Nazizm.
<laughs> O Jezus.
<laughs> Nazwa
Nazizm?
To
oznacza potwory.
Nazizm?
Kieszonkowe. Może doprowadzić do traumy u dziecka.
<laughs> Lavender Town. O Boże.
Lavender tam...
W sensie jako fan tej całej serii Pokemonów i ograłem już kilka gier, to mogę się wypowiedzieć, że
Dobra, cicho, Wibie.
Właśnie, cichaj.
<laughs>
mogę się wypowiedzieć, że z Lavender Town muzyka jest
Cicho, Wibie. Cicho, Wibie.
Ty pewnie grałeś w dwie gry z Pokemonów i tyle.
bardzo. Nie, ograłem z jakieś 6 czy 7, nie wiem. Nieważne. Dobra, przejdźmy dalej.
No ta, 6, 7.
No tak, mogę ci wymienić, ale nie chce mi się
No
Włączyłem
teraz.
tak.
bardzo śmiech.
No.
Dobra, nie, bo to będzie nudne, proszę, weźmy, przejdźmy dalej.
Nie, czekaj, czekaj. Z tego, co tutaj widzę jeszcze, to ktoś wystawił na tej grupie.
No.
Ja nie wiem, czy to jest przerobiony filmik PewDiePie'a, dla pewności sprawdzę.
O nie.
No.
Co ja zrobiłem?
W najnowszy wejdę.
O, pociąg mi za oknem jedzie.
Tak, ten odcinek istnieje. I Love Kids się nazywa. I tutaj
<laughs>
Ojej.
Mateusz
O, w sensie ja
O nie.
Nesti.
oglądałem to, więc to no.
I ktoś tutaj napisał gry gwiazdka Cze chcą skrzywdzić nasze dzieci. Trzeba je bronić. Niech każdy z was zamówi mszę w intencji. To jakiś jakby, tutaj jakiś troll napisał, ale w komentarzach Igor na przykład napisał, no dobra, nie będę mówić, ale słowo na p chyba jakiś.
Co? Igor napisał.
I tutaj sprawdzę odpowiedzi i racja.
A, no. Nie bardzo brzydkie.
Trzeba uważać, niech Pan Bóg ma nas w swojej opiece. Amen. <laughs> Amen, bracie.
Amen.
I emotka Dorime.
Amen, bro.
<laughs>
W ogóle tak, jeżeli mam być tak szczery, to jakby chrześcijanie, w sensie ja nie mam nic do chrześcijan i do żadnej ten możesz być LGBT czy ktoś, nic nie mam do nikogo, sam jestem jakby chrześcijaninem, ale
Ja nie mam nic do chrześcijan, nie? Tylko
Mega.
na Facebooku chrześcijanie zachowują się trochę dziwnie, jak na przykład
ja nic nie mam.
jest zdjęcie Boga i moje dzieci udostępnią ten post. Jest zdjęcie szatana i a moi nic nie zrobią, tylko ominą. I tam potem jest napis, chyba nie chcesz być dzieckiem szatana.
<laughs> Jezus like szatan.com.
Udostępnij ten post na wszystkich grupach, na jakich jesteś. W sensie jakby to jest...
Okropne trochę.
Bardzo dużo jest takich postów.
Jezus like szatan.com.
Bardzo jest dużo takich postów. Tak, tak bardzo.
O Jezus Maria. Witam. Jestem Ola, mam córkę, która ma 11 lat. I nazywa się Marta.
O nie.
Moja córka ostatnio pobrała na komputer Gacha Club.
Pff, o nie!
O nie.
O to już jest zły znak, to już jest zły znak.
Wszystko okej. Do czasu.
To już faktycznie jest zły znak, tak.
Zaczęła tworzyć dziwne filmiki na Yty i TikToka z zabójstwami oraz, że w Gacha Club można każdego stworzyć.
<laughs> Dziwne.
To stworzyła postacie z Genshin Impact, nie rozumiem.
Genshin Impact to jest taka gra weebowska.
Genshin Impact.
Zakochała się w postaciach w Gacha i stworzyła siebie jako kocicę i dodała Childe i robi z tymi dwoma postaciami dziwne filmy na YouTube i TikTok.
Dla Fabiana idealna. Co? Mm.
Wydrukowała i powiesiła po całym pokoju zdjęcia tych postaci. Cały czas robi brutalne filmy i pokazuje je na YouTube. Raz zapytała się mnie, gdzie może kupić prawdziwy pistolet, bo chce strzelać w ludzi.
Pewnie na TikToku, jak nic.
Na lekcji powiedziała, niedługo was zabiję co do jednego. Boję się sama o siebie. W tym poście chcę uchronić was przed Gacha Club. Na dole wysyłam zdjęcie, co moja córka tworzy w Gacha. Czekaj, skopiuję
I co stworzy?
W sensie
grafikę i wyślę, pokażę tym, co oglądają na YouTubie. Ci, co na Spotify'u, to przepraszam bardzo. Pokażę tym tutaj. Oj.
możecie wbić na YouTube'a i obejrzeć, dokładnie.
No.
Zresztą kto nas ogląda na Spotify'u, bądź szczerze, znaczy słucha.
Ej, dobra, bo teraz ja chcę powiedzieć o tym.
Ja tylko słucham na Spotify'u.
Ej, dobra.
<laughs> No kurde, właśnie.
Ej,
Bo ja chcę powiedzieć
Dobra.
dajmy Antkowi teraz.
o bardzo...
I tutaj pokazałem właśnie, tylko pokazuję teraz ludziom na YouTubie.
Gazper jest.
I jeszcze wyślę wam na Discordzie, jak wygląda to, co oni tam.
No dobra.
Dobra, ale zaczekaj, chłopie.
Ja jeszcze tylko dopowiem coś do Gacha Club, to jakby jeżeli dziecko ma taką ikonkę w ogóle na komputerze, to już jest zły znak.
Dobra, chwilę. Zrzuć z balkonu.
To nawet nie trzeba iść dalej. To już jest zły.
Nie rozbijaj go. Dobra, otóż ja mam bardzo śmieszne memy, trzy, które wysłałem na ogólnym, co nie? One są bardzo śmieszne. Pierwszy to jest bardzo śmieszny kot.
Very funny.
Jest bardzo śmieszny.
Tylko problem w tym, że większość osób tego nie widzi. Teraz muszę to wkleić, pajacu.
Cicho, ale on jest bardzo śmieszny. To jest bardzo śmieszny kot.
Antek wysyła memy z Januszami.
On jest bardzo śmieszny, no.
No tak, bo jak jesteśmy przy boomerach, to możemy już
Śmiesznym kotem.
Mam ze dwa.
opowiedzieć w sumie o boomerskich memach, bo to w sensie jakby nie twierdzę, że poczucie humoru nasze jest
One są bardzo śmieszne.
Ja wyjmę.
dobre, bo my się śmiejemy z żaby obok zupy, która jest napis soup time. To jest jakby szczyt naszej, to jest jakby taka piękna, to jest sztuka.
No.
Boomerzy tego nie zrozumieją. Ale memy o minionkach to jest w ogóle.
Zaprezentuję wam szczyt naszej komedii.
Tak, szczyt komedii. <laughs> Więcej wklejenia dla Gazdra.
A weź nie wysyłaj memów, bo jakby tak naprawdę takie coś to jest bez sensu, jak my prowadzimy podcast i nie powinniśmy za dużo pokazywać, a już
Co się stało? Okay. <laughs> Co jest? Co mi się dzieje? Jakieś... Kurde, coś mi pika, czekajcie, co to?
mi spami w Messenger.
Słyszę to.
Dobra, cięcie będzie.
A, ta, Messenger, dobra, nieważne.
A nie, dobra, nie potrafię robić cięcia.
<laughs> A nie, dobra, nie potrafię.
Nie wiem, jak się robi cięcie w OBS-ie.
Dobra, nieważne, Boże, kontynuujmy.
Dobra, ktoś ma temat Miłosz?
No, ja mam.
Walduś, kurde, się zmutował.
Więc tak, jestem, na potrzeby dzisiejszego odcinka dołączyłem do grupy Strefa Wolna od LGBT. Nie ma tu za dużo postów, jest jakiś tam artykuł o Gdańsk przeciwko tęczowej agresji, albo tutaj jeszcze jakieś filmiki, jak jakieś, no jak coś ludzie się po prostu wypowiadają, czy coś i po prostu zmienienie zdjęcia swojego. No i, ale jest jeden, gdzie pani Natalka pisze, przez takich jak wy uczę się angielskiego, aby stąd wyjechać. Przez was jestem smutna, że jestem Polką. Weźcie przykład z Kanady. Ciekawe, co zrobicie, jak Unia pogrozi, że nam hajs zabierze. Walnięci na łeb homofoby. Jakbym mogła, to bym wam plujnęła w twarz.
Elo.
Wypad z Polski homofoby. Środkowy palec emoji. Żygać mi się chce, jak na was patrzę.
Środkowy palec, bo...
Powinniście się zarazić COVID-19.
No akurat przesada trochę to ostatnie.
Więc tak, trochę przesada, ale w sensie nie jestem za homofobią czy czymś takim,
No.
No nie.
ale trochę przesada. Czekaj się chwilę.
Ale o co chodzi? Bo ja teraz dopiero ten wiem.
Pewnie gra w Doom Eternal.
Pewnie Walduś gra w Doom Eternal.
No.
Dobra.
Pewnie Walduś znowu.
Miłosz, temat? Maybe.
Ja na przykład moim tematem jest to, że nie mogę przejść levela w portalu.
Ciekawe.
I to tyle.
Nikogo to nie obchodzi.
Wiem, ale wymyśliłem to teraz, bo nie mam żadnych tematów właściwie.
<laughs> To dobra.
Mielibyśmy więcej, gdybyśmy tego nie planowali 5 minut temu.
Dobra, weź w ogóle cichaj. Ja mam... W ogóle to wasza wina jest, że wy nie pomyśleliście.
Ale no kurde, jak tak szybko, jak tak się spieszymy bardzo, no to wiadomo, że nie wymyślę nic ciekawego.
No dobra. No. Powiedzmy tak. Niebezpieczne gry mobilne. Tutaj mamy...
No wy wzięliście, no wy poszliście, wy z Fabianem poszliście trochę na łatwiznę, bo wy wzięliście mamy przeciwko grom, brutalnym grom komputerowym.
Już jestem. No tak, ale to jest...
No tak.
To było zwykłe pójście na łatwiznę.
Ale to jest ciekawe. I tak to jest ciekawe.
No tak, w sensie, no jakby to jest ciekawe, ale ja chciałem coś innego, bo nie ma sensu brać po raz kolejny tego samego tematu, jak wy już to macie, no nie?
No tak. Jakby... I też mamy przeciwko...
No dobra.
No tak, tylko chciałem jeszcze tutaj przeczytać jakby niektóre posty, bo naprawdę... Na przykład teraz nie wiem, czy to znajdę, ale był post, gdzie wypowiadali się na temat GTA San Andreas i przetłumaczyli to jako GTA Święty
Święty Andrzej.
Święty A.
Andrzej.
Wielka kradzież aut, Święty Andrzej.
Więc bardzo śmieszne. O, należy... O, dobra.
Ej, a może przeczytajcie ten post, na którym on jest chyba dosyć nowy, jak oni tam gadali o tym, że powinny być tłumaczone gry.
O, czekaj, czekaj. No właśnie chciałem to przeczytać. Należy spolszczyć nazwy brutalnych gier komputerowych, dlatego żeby, wiesz, mamy wiedziały, co to znaczy.
Walka śmiertelników, ludzie. Długi płacz.
Przykładowe nazwy. Payday, Dzień Zapłaty, GTA, Wielka Kradzież Aut, Hitman, Zabójca, Call of Duty, Wezwanie z Głębin, Brawl Stars, Gwiazdy Bijatyk, Fear, Strach, Far Cry, Długi Płacz, Assassin's Creed, Wiara Asasynów, Mortal Kombat, Śmiertelna Walka, Dead Island, Wyspa Śmierci, Battlefield, Pole Bitwy, #StopGrom.
STRAHA. CH. <laughs>
Każdy to jest jeszcze z grupy przeznaczony, bo Dead Island przetworzyć na Wyspa Śmierci. Jakby Wyspa Śmierci to jest Death Island, a nie Dead Island.
Dobra.
No właśnie. To jest Wyspa Umarłych. A i jeszcze jedno, bo jest niebezpieczne gry mobilne.
No dobra.
Jest jakiś Last Day on Earth, nie znam tego. Life After, nie znam tego. Call of Duty Mobile, nie, w sensie wiem co to, ale nie wydaje mi się, żeby to było plus 18, ale tu się zaczyna taka jakby wisienka.
Brawl Stars.
Roblox. Brawl Stars, jakiś Dawn of Zombies, nie wiem, co to jest, Mortal Kombat Mobile, no dobra, zrozumiem, Frostborn, Among Us.
When the impostor is sus.
Among Us. Among Us. When the impostor is sus, dokładnie.
Będę mamy przeciwko brutalnym grom komputerowym Arsas.
Tu, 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 tu. Tu, tu.
No i wysyłają to na przykład jak ludzie wysyłają im donaty. No i super jest.
No.
<laughs> Donaty.
To chyba kończyć będziemy powoli.
O Boże, nie! Jeszcze mógłbym przeczytać jedną historię Wormsów, ale w sensie jedną historię o Wormsach akurat.
O nie.
To jest o grze, jak tam jakaś czytelniczka ich strony to pisze.
To jest to, co my czytaliśmy.
W sensie my sobie między nami to czytaliśmy, ale możemy przeczytać to jakby wam, widzom, ale może niech ktoś jeszcze się o czymś tam wypowie, żeby to nie było takie, że ciągle o shit.
Nie, nie ma tematów.
No dobra, to
Milord ma kurde o zmęczeniu 6 levelów w portalu.
wiadomość od czytelniczki Katarzyna. Witam serdecznie. Chciałabym podzielić się moją historią, która wiąże się z grą Worms. Początki ona ma już w latach 2000, dlatego mój 20-letni dzisiaj syn grał w nią, kiedy był mały. Byłam świadoma przemocy, z którą Sebastian stykał się na co dzień. Nie miałam natomiast bladego pojęcia, jakie skutki może ona wywołać. Historia ta wydarzyła się, kiedy Sebi miał 12 lat. Lubił wychodzić z kolegami na boisko. Było lato, więc nie widziałam przeszkód, żeby pozwalać mu zostawać do późna. Znałem zresztą mamy jego kolegów, więc w razie czego miałam możliwość, żeby go zlokalizować. Tego dnia zabrałem naszego psa i Knipa na spacer. Miałem zamiar akurat przejść obok boiska, na którym grał Sebastian. Zaskoczyło mnie to, że boisko stało puste. Natomiast pole obok szkolnej hali sportowej nie było. Stał na nim mój syn wraz z kolegami. Nie poruszali się, jak gdyby stali w wyznaczonych pozycjach. Jeden z nich leżał. Nie chciałam mu robić siary przy kumplach, więc stanęłam z boku i z zaciekawieniem obserwowałam. Wtedy jeden z kolegów wziął patyk z ziemi i cisnął w nim drugiego, krzycząc: Bazuka! Tamten nie uchylił się, tylko przyjął na siebie uderzenie patykiem i z krwawiącym czołem stał dalej. Mój Sebastian natomiast chwycił kamień z ziemi, wydarł się: Święty granat! Po czym śpiewając Alleluja uderzył nim kolegę z całej siły w głowę. Chłopiec upadł na ziemię, nie ruszając się. Po chwili całą twarz miał we krwi. Przerażona krzyknęłam i pobiegłam w stronę pola, ciągnąc za sobą psa. Zaznaczę, że obserwowałam to z zasiadki. Wtedy chłopcy mnie zobaczyli. Jeden z nich wyjął z zapasa nóż, po czym puścił się pędem w stronę innego, krzycząc kamikadze! Po czym uderzył go nożem. Na szczęście drasnął jedynie ramię, gdyż chłopak się opanował. Mój syn wykrzyknął jedynie, że muszą dokończyć partię i żebym sobie poszła. Odpowiedziałam przerażona, że absolutnie i zadzwoniłam po karetkę i mamy innych chłopców. Nasi synowie odgrywali rundę z gry Worms.
Używali tych samych broni. Ustalili nawet zasady, że jak ktoś umrze, to jak w grze zostaje na polu bitwy. To było chore i absurdalne. Ogromnie cenię teraz wsparcie szkoły, która pomogła Sebastianowi i jego kolegom przez to przejść i naprawić wszystko w ich młodych główkach. Ta historia zakończyła się tylko wstrząśnieniem mózgu, rozcięciem głowy i kilkoma skaleczeniami.
<laughs>
Ale kto wie, do czego by doszło, gdybym ich nie powstrzymała. Gra jest niezwykle szkodliwa.
Just another
Pozdrawiam, Aldona. I to mnie bardzo śmieszy, bo na początku pisze wiadomość od czytelniczki Katarzyna, a potem jest na końcu pozdrawiam Aldona, więc
wstrząsienie, czekaj, jak to się,
wstrząsienie mózgu.
Just another wstrząsienie mózgu.
<laughs> No, takie codzienne rzeczy.
Tak się...
W ogóle mi się przypomniał jakiś post, o którym, jak oni tam, była historia o tym, <laughs> że był, możesz nawet to znaleźć, poszukaj tego, że tam był jakiś chłop, który był uzależniony od Minecrafta.
No. A nie, ale nie, tam były nie family friendly rzeczy, to ja bym tam,
I chciał się dostać do Netheru i spalił dom. I był spalony dom i mówił, że chce się dostać do Netheru.
no tak, ale
<laughs> To było.
No. No.
Albo że zaraz zrobię z ciebie kwadratową masakrę.
no tak, ale wiesz, nie mogę to zbytnio tak powiedzieć.
Nie. No wiem.
No tam trochę było.
Bardzo mnie interesuje, bo ostatnio na Allegro, tak sobie na luzie przeglądałem czegoś.
No.
Nie wiem, nieważne co. Nieważne czego szukałem jakby. I bardzo mnie zaciekawiło, kto kupuje kiełbasy na Allegro.
Nieważne.
Tak perfidnie można kupić kiełbasę, chuda tradycyjna swojska na Allegro.
Co?
I to serio dobrze jest oceniane. Tutaj 5 osób kupiło 7 sztuki tego. I bardzo mnie zastanawia, kto to kupuje. I czy w ogóle to przychodzi ciepłe do ciebie. I czy to jakkolwiek jest dobre. I czemu nie kupisz tego sobie w sklepie?
Kto kupuje ciepłe kiełbasy? Kto kupuje ciepłe kiełbasy? Mam pytanie.
Ludzie tacy jak Gacber.
Gacber? <laughs> Gacber.
W sensie...
Tak.
Czy ty po prostu kupujesz ciepłe kiełbasy?
Dobra, nie pomyślałem.
Ty sobie ich nie podgrzewasz? Ty po prostu
Podgrzewam.
Właśnie.
Nie pomyślałem o tym, ale się zainteresowałem.
kupujesz ciepłe?
Po co nie pójść sobie do, nie wiem, piekarni Hertz, żeby kupić sobie kiełbasę.
Znalazłem to o GTA San Andreas.
O.
I
Ale nie chce mi się tego czytać. Tu jedyne śmieszne jest to, że GT Grand Theft Auto San Andreas.
No nie ma sensu już po prostu
Nawias.
święty Andrzej.
Otwórz nawias, święty Andrzej, zamknij nawias, kropka.
<laughs>
No.
chciałem porozmawiać jeszcze o tym, tak już to chyba jeden z końcowych tematów, bo nie wiem, czy zauważyliście. W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście taką sytuację. Ja już z Antkiem o tym mówiłem tutaj przed nagrywkami. Czy kiedykolwiek mieliście taką sytuację, że mówiliście o czymś, a potem wyskoczyła wam perfidna reklama tego?
Nagrywkami.
Tak, miałem tak.
Ja miałem, wiesz co ja miałem raz?
Co?
Bo niedawno byliśmy na sankach.
Mhm.
Jakiś miesiąc temu chyba.
<laughs> No niedawno.
I ja... No i byliśmy na tych sankach.
Mhm.
Ja wróciłem do domu i od razu jak <laughs> wróciłem do domu, dostałem powiadomienie o 12-letnim chłopcu, który jeżdżąc na sankach się zabił.
W sensie to nie jest śmieszne, ale...
W sensie to nie jest śmieszne, ale <laughs>
Ale to jest śmieszne w kontekście sytuacji,
tak.
Tak, ale chodzi o to, że...
że byłem na sankach, a wróciłem z powiadomieniem, kurde, o tym, że ktoś zginął jeżdżąc na sankach.
No i chciałem jeszcze powiedzieć o tym, że ten... Kiedyś, w sensie to nawet niedawno było, z Antkiem. Antek chyba już jest, Antek już musiał pójść.
Niestety.
Skończył już, więc tak naprawdę mówimy coś i kończymy.
Trochę krótkie chyba będzie, ale no.
Byłem sobie, nie, właśnie przekroczyliśmy 22 minuty.
Serio? Szybko minęło strasznie.
Tak.
No, mega szybko, to jest niesamowite.
No, to chciałem powiedzieć, że kupiłem sobie, w sensie, nie, że kupiłem. Z Antkiem gadaliśmy o jakichś stereotypach i przewinęła się e-girl i nie wiem, czy kojarzycie, są takie słuchawki jakby, takie różowe i koty.
A, jak PewDiePie ma.
No, w sensie Razer, tak, Razerki.
Mhm. I ja z Antkiem gadałem, że coś tam, że jakbyśmy byli dziewczynami, to byśmy byli e-girl, żebyśmy takie słuchawki zakładali. Podałem dokładny model, mówiąc Razer Kraken. Potem dosłownie kilka minut później, jak siedzieliśmy na przystanku, popatrzyłem się w telefon, były tam Razer Kraken i sprawdzałem jeszcze potem, widziałem w internecie taki filmik, że ludzie faktycznie na przykład zaczynają gadać przez 5 minut o jednej rzeczy, o telewizorach na przykład, i potem wyskakują im perfidne reklamy telewizorów.
No, tak. Też jakby czytałem o tym, że ten. No po prostu podsłuchują nas.
I oni wyciągają słowa klucz reklamy. No dobra, to w sensie takim dziwnym akcentem to kończymy, bo... Ale dobra, żegnamy was, widzowie.
A, no tak, Eluwina.
No, siema.